Gdzie wyście ją zamknęły?
W piwnicy. Podobno potrzebny jest kierowca.
Potrzebny. Zabierz to stąd natychmiast.
Jejku! Moja czapka! Uwaga! Jadę!
Ja naprawdę merdam do <laughs> życia ogonem, ale to dlatego, że ja jestem śmieszek.
Jak pan się trzyma, jak pan się trzyma, to nie do wiary jak na ten wiek. Pana nie
Uśmiech to zdrowie. I ja właściwie też ludziom mówię, że ja jestem doktor.
równocześnie z panem
Śmiejąc, ja ich leczę.
gonić, to wśród jabłoni cienistych let.
Grzesiu, no kiedy będziesz, powiedz mi. Całuski. Grzesiątko!
Dzień dobry, Krysiu.
Kochany moje. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam damę polskiej kultury.
Kochany mój Wrocław najmilszy.
Bardzo proszę.
To jej.
Świąteczno-noworoczny prezent.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Mam nadzieję, że się spodoba.
Ja też pomyślę, żeby tobie też coś dać, jakieś cacko. Rozbieraj się.
Znamy się kilka lat. Krystyna zna mnie krócej aniżeli ja ją, ponieważ ja miałem okazję oglądać z nią programy. Ona gdzieś tam przeczytała kiedyś mój list, który do niej napisałem, odpowiedziała na niego. Ja złożyłem wówczas propozycję napisania książki. Na początku to przyjęcie było oczywiście oficjalne, naturalnie, nie za bardzo wiedziała, czego się może po mnie spodziewać. Nawet nie tyle, że nie chciała, żeby ta książka powstała, wręcz przeciwnie, była nią zainteresowana. Zadała mi pytanie, czy aby na pewno na nią zasłużyła.
Pierwszy rozdział, tytuł Krystyna Sienkiewicz na estradzie życia. I podrozdział Dzieciństwo Krystyny Sienkiewicz.
O, bachorstwo Krystyny Sienkiewicz.
I fragmencik przeczytam. Życie Krystyny Sienkiewicz, przepełnione z jednej strony tragizmem, a z drugiej bogate w zabawne epizody, mogłoby posłużyć za kanwę scenariusza filmu, ale nie komedii, bo nie zawsze komediantką była aktorka w pozaartystycznej, niewolnej od trosk rzeczywistości. Komedianctwo, w którym znakomicie się odnalazła, pełniło w pewnym sensie funkcję zasłony dymnej. Było poniekąd jej terapią. Przywracało równowagę, ale nigdy nie wyleczyło z przeszłości.
Krokodyl! To może w krokodylu?
To trochę za daleko. Może gdzieś bliżej.
Może gdzieś bliżej.
No więc gdzie?
No więc gdzie właśnie?
Halo?
Tak, zastanawiam się właśnie gdzie. Kiedy, proszę pana, kiedy?
Kiedy pani sobie życzy?
Zaraz. Nie, za godzinę. Albo za dwie? Tak, za dwie.
W takim razie spotkajmy się za 2 godziny w kawiarni CDT na tarasie. Tam będzie najlepiej.
Dobrze. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
A cóż to było to ostatnie, to Świtezianka, oślico. A, nie wygłupiaj się.
Lekarstwo na miłość, tak.
Lekarstwo na miłość?
Nawet znalazłem tutaj twoją wypowiedź, którą kiedyś...
Ja coś mówiłam o tym, tak?
Tak, na temat lekarstwa na miłość. Grałam Jankę, przyjaciółkę Joanny, czyli Kaliny Jędrusik. Batory kazał mi wymyślić improwizację. Narysowałam więc sobie w głowie abstrakcyjną sukienkę i zaczęłam o niej peplać. To o falbankach, to o kroju. To była improwizacja Krystyny Sienkiewicz, której nie było w scenariuszu.
Było tak.
Ja odłożę słuchawkę, a ty mów dalej, byle co, żeby go zatrzymać. Zaraz tam będę. Żakiet ma na górze takie poprzeczne zmarszczki w poprzek i pod spodem szew. A wzdłuż ma dwa rozcięcia i karczek. A spódnica jest w kontrafałdy, a na środku jest pliska i kokardki. A po bokach jest taka drobna falbanka. A z boku jest zaprasowane. I ona mi zrobiła ten, no jak to... Aha, guziki, wiesz? Mnóstwo guzików. Wszędzie guziki. I to wyobraź sobie każdy inny...
Ma spontaniczność, to jest bardzo ważne, że przy tym naprawdę doskonałym przygotowaniu rzemieślniczym, przypominam, głos, dykcja, umiejętność operowania ciałem, prawda, wyczucie na frazę, na pauzę. To są wszystko bardzo poważne rzemieślnicze umiejętności, a do tego dochodzi jeszcze wdzięk.
O Boże, nareszcie, rok tu czekam. Chyba szłaś tyłem i na czworakach, on już sobie dawno poszedł. Idiotka, trzeba go było zatrzymać. Jak? Miałam stanąć w drzwiach i krzyknąć po moim trupie?
Ma taki specyficzny rodzaj interpretacji tekstu, który człowieka najbardziej smutnego pobudza do radości. Także że aktorstwo naprawdę no, na pierwszej próby to jest.
Panie, co pan robi? No, nie może pan uważać?
Nie.
No, panie, oszalał pan?
Puść.
Widzisz?
Identyczna.
I co? I z pieskiem. Oczywiście. Rysio. Tata, mama. Myśmy mieli na Syberię wyjechać. Ale mama jednak orła w koronie. I to na pewno sama robiła, bo ona była bardzo muzykalna, a mój Rysio, Kuby, ojciec, miał słuch absolutny.
Znaczy tak nie zrobię. Ale dzięki.
Odpowiedź zna wiatr, odpowiedź gwiżdże wiatr, odpowiedź, odpowiedź gwiżdże wiatr.
W rodzinie Sienkiewiczów występują dwie osoby z zamiłowaniem do estrady. Krystyna Sienkiewicz i ja.
Odpowiedź zna wiatr, odpowiedź gwiżdże wiatr, odpowiedź, odpowiedź gwiżdże wiatr.
Podglądałem Krystynę, jej działalność estradową, szczególnie w okresie jej występów w Teatrze Syrena. Obserwowałem jej interpretację piosenek. Ona była jak Jimi Hendrix polskiej piosenki.
I talencik za 2 grosze, fotografia na okładce, to pomożesz ojcu, matce.
Nie wiedziałam sama, nie zajrzałam do tej książki, jakie dali mi zdjęcie. No może być. Mam bardzo marne oczy, ale można nosem <laughs> prawie malować i dużo maluję.
Krystyna ma spory defekt wzrokowy polegający na ubytku widzenia centralnego. Jej obrazy mają dużo wolnej przestrzeni w centrum i masę detali, bardzo dokładnie sporządzonych, na peryferium.
I też czy maluje swoje pieroty, czy maluje jakieś inne obiekty, koty, prawda? Ostatnio sporo kotów namalowała. To widać wyraźnie, jak wygląda jej ubytek pola widzenia, ale mimo tego, że bierze się to z deficytu, jest to przekształcone w atut artystyczny.
Ja bardzo to kocham, co robię. Kocham robotę, pracę. Ja mówię, że praca to modlitwa jest moja. To ja się modlę tak.
I w latach 80. można powiedzieć, że wyśpiewałaś hymn narodowy. Ryby, żaby i raki.
Wszyscy znają ryby, żaby i raki. No to było tak naprawdę jak nieprawdopodobne. Tam były różne takie zdania, które nie tak mówiły o socjalizmie.
Ryby, żaby, raki raz wpadły na pomysł taki, żeby opuścić staw, siąść pod drzewem i zacząć zarabiać śpiewem. No ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby, żaby naby, aby, a rak byle jak.
Krystyna dała mi jedną bardzo cenną radę swego czasu, kiedy zobaczyła na początku lat 90. mój recital zarejestrowany przez telewizję, żebym coś zrobił z oczami, bo trzeba na widownię patrzeć, a nie w swoje stopy.
Zainteresowanie publiczności to jest piekielnie wysoka sztuka. I Krysia ją rzeczywiście posiada i zresztą nawet jak się z nią próbuje, to ona natychmiast coś tworzy, natychmiast nie wiadomo czego już się coś dzieje. Także rzeczywiście ona jest tak jakby, ona jest uosobieniem aktorki.
A wracając do Agnieszki Osieckiej, jeszcze piosenka Czy te oczy mogą kłamać? Została też napisana z myślą o tobie i dla ciebie, prawda?
A
Czy te oczy mogą kłamać?
Chyba nie.
Czy ja mógłbym serce złamać?
Itp.
Kiedyś to zrozumiesz sama, to był błąd. Czy te oczy mogą kłamać, ale skąd?
Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie.
Czy ja mógłbym serce złamać itp. Kiedyś to zrozumiesz sama.
8 września
Czy te oczy mogą kłamać, ale skąd?
dostałam udaru. I <laughs> bardzo mi było też śmiesznie, bo się tak do wszystkich uśmiechałam w domu, ale słowa nie umiałam powiedzieć.
Udar, bo ja nie wiedziałam, jak się to nazywa.
W wyniku udaru doszło do zaburzeń mowy i w tej chwili widać na przestrzeni tych 3 miesięcy, jakiego wielkiego postępu dokonała od czasu pierwszych dni po udarze, kiedy porażenie mowy było niemal kompletne.
Nie wiedziałam, jak się nazywam. Umiałam brzydko powiedzieć. Umiałam. <laughs> A ja jestem osobą, która nie mówi brzydkich wyrazów, więc to w ogóle coś cudownego.
Pomyślałem sobie, że te cechy osobowościowe, którymi ona również nas zaraża każdego dnia, pomogą jej przezwyciężyć. I nie mylę się, bo z każdym dniem widać, że świetnie sobie radzi i jest wzorem godnym naśladowania.
Gniazda na głowie mi nie uwił orzeł biały, kukułka szczęścia mi nie wykukała również. Lecz ty pokochaj mnie, jak inne mnie kochały, za to, żem geniusz, a nie gówniarz.
Pamiętasz numer Lusztig Fedecki?
Tak, tak, Fedecki i Lusztig.
Mhm.
Gniazda na głowie mi nie uwił orzeł biały, kukułka szczęścia mi kuku, kuku nie wykukała również. Lecz ty pokochaj mnie, jak inne mnie kochały, za to, żem geniusz, a nie gówniarz.
Piękne, piękne.
Dzisiaj przyjechałem tu specjalnie, żeby pobrzdąkać na dole, a byłem cały dzień w gabinecie. Leczyłem parkinsoników.
Patrz, ja nie mam Parkinsona, to bym do ciebie poszła.
No widzisz, takich jak ty nie leczę.
Panie doktorze.
<laughs> Takich przypadków.
Jej dom jest cudowny i wspaniały, kiedy nas tam gościła na próbach. To takie to wszystko było jej, takie ciepłe, takie fajne i takie tylko dla niej charakterystyczne. Drugiego takiego miejsca nie ma, ona jest autorką tego wszystkiego i widać jej rękę w każdym najdrobniejszym szczególe. Także że i w ogrodzie, i w domu, i w tych psach, i w tych kotach, i w tym wszystkim. Także rzeczywiście jest niebywale silną, mimo tej swojej kruchości jest niebywale silną osobą.
Kol pocałował żonę na dobranoc, ona mówi, kuchni piłeś? Nie piłem, całowałem Jelcyna.
<laughs> Dosyć tej dygresji, ja wracam do tego czerwonego, dziurawego, jak sito. Wiecie, co to było? Pamięć komunistów. Oni tu nic nie mają i nie pamiętają. No. Ja chciałabym ten fakt uczcić minutą śmiechu.
Ona na scenie ma energię dziecka. Ma energię małego dziecka. To fantastyczne i to ujmuje, naprawdę. No, Krysia, kuruj się i do roboty. <laughs>
Chce pani powiedzieć, że pani wie, co się stało z mężem tej pani?
Tak, pan Jurzyk mi opowiedział. To musiał być dla pani okropny cios.
Rzeczywiście? Szok. Halo, przepraszam, przepraszam, czy możemy na chwilę przerwać? Tak. Emilian, mamy gościa.
Cześć, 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 cześć.
Piękną sztukę Emilian Kamiński poprosił. To jest taka dwuosobowa Dorota Kamińska. Ja i reżyser Andrzej Kotkowski. Śliczna. Jak poczekają na mnie, to zagram też jeszcze taką jedną rolę.
To jest na nią napisane, absolutnie. Ona do tego pasuje jak rękawiczki. Nie wyobrażam sobie. Poza tym zaczęła już pracę. Wydaje mi się, że też praca nad naprawdę tą świetną sztuką będzie dla niej doskonałą terapią. Bo proszę pamiętać, że aktor jeszcze musi mieć taką mobilizację.
To wtedy ma sens. A to jest przedstawienie ZUS się nazywa, czyli Zalotny uśmiech słonia.
No, dawaj, dawaj. Skromnym, uczciwym.
A Norbert Bosak spadł z drzewa.
Liczy pani te wszystkie lata na scenie?
Nie. To jest bigos. Tak. Im dłużej będzie gotował się i dosmaczał, tym będzie lepszy.
Kiedy patrzę w lustra głębie, na lustrzane swe odbicie, to pytaniem siebie gnębię, jak to jest z tym życiem? Czy ważniejsze jest wyżycie, czy przykazań 10? Bo jak liczy się wyżycie, to ja ciągle jestem w lesie i cholernie mi żal kolorowych gałganków, szalonych kochanków, co to robią w fiku-miku, jak pajacyk na druciku. Żal skoków na boki, odlotów w obłoki i tańca Na róże. Kończę, bo się wkurzę.